Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale, witam Cię w serii Szybkie Rozpaki Quick Unboxingi. I myślę, że doszliśmy do końca, sorry, podzespołów, akcesoriów, wszystkich komponentów zestawu Marzenie Każdego Gracza wersja zero trzy jedenaście dwa tysiące czternaście. Ostatnim z nich został nam największy i chyba najbardziej wyczekiwany, oprócz karty, monitor z G-Synciem dwadzieścia cztery cale sto czterdzieści cztery herce firma A O C. Bierzemy się za wyładowanie. Przecinamy folijki. Tu z tej nie ma, z tej nie ma. Grubo. Bardzo grube tektury. Oczywiście kabelek DisplayPort, zasilanie i żaden inny, bo nie ma potrzeby więcej. Zasilacz, proszę, zewnętrzny, bo się nie zmieścił w monitorze. I tu kabelek U S B do huba U S B w monitorze. Tu jeszcze mamy łapkę na kable. Staramy się go jakoś wyciągnąć. Nic więcej w środku nie zostało. Płytka, User's Guide i monitor driver. No proszę, proszę. Okay. O, dobrze, że mnie wypadło na podłogę. <laughs> Podstawka. Nóżka. A, nóżka jest od razu zamontowana. Żeby nie było, trzeba się z nią męczyć. Ciekawi mnie jakość wykonania. Mam przyjemność, mam nadzieję, że niewątpliwą, e, dotykać pierwszy raz takiego monitora tej firmy, jeśli chodzi o A O C. A O C. I ciekawi mnie jakość wykonania tych sprzętów. Czy to jest nadal tania chińszczyzna, czy już Jakieś paluchy wciśnięte, trzeba będzie wyczyścić. Monitorek prezentuje się, no, wygląda ładnie. Na szczęście nie ma e, odblaskowej obudowy. Ekran też matowy. Nie ma odblaskowej obudowy, ma taką jakby tak deseczka trochę była czy coś. Jak wam to pokazać? O, widać tutaj trochę. Widzicie, nie? Oczywiście G dwa cztery sześć zero P G dwadzieścia cztery klas sześćdziesiąt jeden centymetrów, G-Sync Gaming Monitor i tak dalej. trzy Division, tralala. Tu jakieś oznaczenia. Mamy ostrość, mamy tak, przyciski na dole. Tutaj mamy U S B-ki. Tak, tutaj złącza. Hub U S B dodatkowo, a tutaj widać. Czekajcie, odwrotnie może wezmę. O tak, będzie lepiej widać. Gdzie ten hub U S B tu? O, hub U S B, DisplayPort, zasilanie i koniec, tu kodzik. Jakby ktoś chciał, nóżkę z tyłu. Tak się prezentuje. Jakby ktoś patrzył. Założymy sobie nóżkę. Okej. O tak. I tak, obrocanko mamy. I nie po stole, nóżka stoi tamta, a tu się tylko góra kręci. Wychylanko i góra dół. Także można naprawdę się bawić. Oczywiście ma jeszcze pivota. Także myślę, że fajnie wygląda. Zobaczymy, jak się będzie prezentował, jak będzie prezentował swoje właściwości. Możemy trochę zjechać, żeby go było widać. O. Jak będzie prezentował swoje właściwości. Czyli widzę, że skaler był tak duży, że się nie, zasilacz w nim nie zmieścił. Musi być zasilacz dodatkowy. <laughs> Grubo. Łapkę założyliśmy. Zrobiłem chyba w dobrą stronę. Tak mi się wydaje. Tak się prezentuje. Można sobie ją oczywiście przesuwać. Z tej strony tak. Widać tu. O, tak na bokach trochę wystaje.
No i co? Tyle. Monitorek to i tak zaraz podłączę się, będę nim zaraz bawił. <laughs> A komputerek zaraz będziemy składać. Także dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że unboxingi się podobały. Za chwilę przestawiam moje małe studio na inne kąty i będziemy się brać za uzbrojenie płyty i montaż komputerka, komponentów do obudowy. Także na tą chwilę z unboxingów już wychodzimy. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Cześć, Szakal out.